Yo, siemanko, z tej strony Oliver, a dzisiaj mamy kolejną recenzję na moim kanale. Mamy zestawik z Cobi 75 mm Fleet Gun, jeśli się nie mylę. I ruinę z flagą i błękitną chyba armią, tak to się nazywało. Jest to działo i ruiny. Pierwsze, co zwrócę uwagę, bardzo mi się podoba ta flaga, jest ona bardzo duża. Podoba mi się jeszcze ta szpica, co tu jest. Sama figurka też jest fajna. Cobi wymyśliło bardzo fajne klocki, które jakby mają takie odłamki już. Jest to mega skonstruowane. Armata jest też mega zrobiona. Zobaczcie sobie. Różne detale. Zaczepik. Koła nawet się ruszają. Armata tak wygląda z przodku. Umie ruszać tym działem. Także tutaj też się rusza. O. Bo to jest całe przyłączone do tego pancerza akurat. Można tak powiedzieć. Odstawmy ją tutaj i przejdźmy do figurki. Figurka jest bardzo fajna. Jest to chyba dowódca takiego działa, można powiedzieć, z lornetką. Jest piękny nadruk na torsie i no hełmie. Jest to piękny hełm. Bardzo pochwalam za to Cobi. Czarne buty. Ma jakby takie szelki, można powiedzieć. Ma też kapsy. Mina zadowolona. Bardzo pochwalam to Cobi. Jest mega ten zestawik. Może jeszcze się doczekacie trójpaka. Żołnierzy trójpak to jest taki zestawik, gdzie są trzy żołnierze, o tak powiedzieć, i kawałek lądu. Będą to chyba Niemcy. Także jeszcze zobaczcie mój poprzedni odcinek, gdzie nagrywałem Panterę. Także dziękuję za oglądanie i